Cześć, dzień dobry. N to chyba najbardziej lubiana postać w uniwersum dronów, które jakoś średnio co pięć sekund przegrywają nie dokonaj masowej zbrodni challenge. Niemożliwe. Choć sam jest dronem demontażowym, czyli jednym z przegrywających, to jest on jedynie zmanipulowanym dronem, który został przebudowany, a jego pamięć została wymazana. Na przestrzeni serii poznajemy jego perspektywę, wątpliwości, a finalnie nawet i przeszłość. Dziś z Selixem powiemy wam o N, jego historii, charakterze, a także traumach, jak zresztą widzieliście po tytule. Wpadajcie też do niego na kanał, gdzie za jakiś czas zobaczycie podobny film o Uzi oraz na nasz podcast Indiecast, na którym porozmawiamy o grach, seriach i filmach niezależnych, a niedługo będziemy mieli też tam i gościa. Ale nie przedłużając już, zostawcie łapę i suba po więcej kontentu z dronów morderczych i innych serii indie, a ja i Selix lecimy z tematem. N to bardzo uprzejmy dron, który był posłuszny zgodnie ze swoim zaprogramowaniem swojej właścicielce Tessie Elliott. Przedtem jednak był dronem, którego się pozbyto, zgodnie z instrukcjami korporacji, która stworzyła drony J C Jenson. A przynajmniej na to by wychodziło, ponieważ N nie był tak zwanym zombie dronem, o których w przyszłości powstanie film. Skupmy się jednak na tym, co działo się w czasach jego rezydentury w posiadłości rodziny Elliott. N daje się tam od razu poznać jako uroczy chłopaczyna o urokliwym charakterze. Do tego stopnia, że Tessa go wręcz ubóstwia, a na jego widok reaguje niesamowicie entuzjastycznie. Choć częściowo jest to pewnie spowodowane tym, że jej matka się nad nią znęcała oraz nie miała ludzkich przyjaciół, a częściowo tym, że N no to po prostu niesamowicie słodziak jest i tyle. N jednak nie był jedynym dronem z odzysku, bowiem do tych należały także V i J. Rola każdego z tej paczki dronów była częściowo na pozór, ale jednak czemuś służyli. N był lokajem, a V i J pokojówkami. Jak widzimy na przestrzeni serii, N ma zajawkę na punkcie psów, a szczególnie złotych retrieverów. Nieśmiała V, która miała problem ze swoim oprogramowaniem, nosiła okulary i coś między nimi iskrzyło, szczególnie, że oboje dzielili zainteresowanie złotymi retrieverami. Z J N miał trochę dziwną relację, bo obok uroczego, niezbyt starannego rysunku N dorysowała siebie w mangowym stylu z dopiskiem zabij się. Obstawiam, że J zwyczajnie była zazdrosna o to, jak na N patrzy Tessa. J daje się poznać na początku serii jako lojalna korporacji pracoholiczka, co przekładałoby się na jej przeszłość jako lojalna Tessie pracoholiczka, która chciała być najpewniej doceniona przez Tessę w ten sam sposób, w jaki doceniała N. Jednak rodzice Tessy mieli o jej dronach zupełnie inne zdanie. Rodzicom Tessy nie podobało się to, że ich córka sprowadza drony z odzysku, a tym bardziej, że dba o nie i nadaje im ludzkie cechy. Ale jeszcze jakoś to tolerowali do momentu, gdy pojawiła się w posiadłości rodziny Elliott Cyn, czyli czwarty dron z odzysku. Ten jednak, jak się okazało, był owym zombie dronem kontrolowanym przez program o niewyobrażalnie wielkiej mocy, o której żadnemu z ludzi by się nie śniło. Najpewniej niedługo po tym, jak Cyn została sprowadzona do posiadłości, widzimy wydarzenia z początku odcinka piątego, Jednak tajemniczego Dark X Wolf siedemnaście nie było wtedy na Ziemi, co doprowadziło do wstawienia się N za Cyn, a tym samym do wystawienia go na burzę i zadziobanie przez ptaki. Nieokreślony czas później, czyli od kilku lat do kilku dekad, N dowiaduje się, co mniej więcej wydarzyło się w posiadłości Elliot, a przynajmniej tak można to interpretować. Nie łączy raczej kropek, że to był moment jego śmierci, ale dowiaduje się, że Cyn, która pozowała na jego młodszą siostrę, wymordowała wszystkich w posiadłości Elliot, a później przeobraziła drony z posiadłości, włącznie z N, w drony demontażowe. Wspomnienia o tym, jak mordował populację Ziemi i jak ta nie miała przeciw nim żadnych szans, zostały mu wymazane, tak jak i reszcie owych dronów. Te wspomnienia przywróciła mu poznana na Copper nine Uzi, która w jego systemie miała pseudonim właśnie Dark X Wolf siedemnaście. Na Copper nine został N wysłany wraz z J i V, aby wybić populację dronów pracowniczych, gdyż te według korporacji J C Jensen zbuntowały się. Jednak korporacja już dawno go nie kontrolowała, a robił to robowirus Absolute Solver, który chciał zniszczyć jakąkolwiek nadzieję na pokonanie go. Tam w zwątpienie o to, co może się z nim stać po wykonaniu zadania, wprowadziła go Uzi, czyli dron pracowniczy, którego to za zadanie miał właściwie zniszczyć. Konfrontując to z Jay, która po zamianie w drona demontażowego nadal go nie lubiła, otarł się o śmierć, bo ta go oczywiście zawirusowała na śmierć. Uratowała go od tego właśnie wirusa Uzi, a po następującej po tym walce z J i V, które prawie wymordowały wszystkie drony pracownicze w kolonii, gdzie żyła Uzi, J została zniszczona, a V porwana przez N i Uzi. W następnych tygodniach ta trójka próbuje odkryć zamiary J C Jensen i co dzieje się z Uzi, ponieważ ta wykazuje dziwne zachowania i znaki. N i Uzi rozwijają przez to swoją romantyczną relację, choć trochę nieświadomie i mimowolnie, bo to trochę skomplikowane, a rzeczy między nimi komplikują się jeszcze bardziej. Z czasem jednak ostatecznie trafiają wraz z pomocą Tessy, która przybyła na Copper nine do laboratoriów Cabin Fever, gdzie odkryć mają przeszłość matki Uzi, gdyż okazało się, że ta wykazywała podobne zachowania do Uzi. Tam N świadkiem jest najprawdopodobniej śmierci V, choć my jako widzowie nie możemy być niczego pewni na sto procent, a gówno uderza w wentylator jeszcze gorzej w siódmym odcinku. N odblokowane zostają wspomnienia z ziemi, gdy mordował ludzi. Jego ludzka przyjaciółka Tessa, której w pierwszej chwili myślał, że odciął głowę, by ta nie zabiła jego dziewczyny, okazała się Absolute Solverem w przebraniu syn, w przebraniu ze skóry Tessy. Słowo daję, do tego jeszcze wrócę w innym filmie. W dodatku próbowała przejąć ciało jego dziewczyny, sprawić, by ten ją zabił, a na koniec jeszcze jego dziewczyna poświęca się, aby ten mógł przeżyć. Rollercoaster wielki jak z Warszawy na Księżyc. Ale dobra, ja wam przedstawiam tylko suche fakty, a niewiele z tego to tak naprawdę jakieś konkrety. Oddaję jednak teraz rolę Selixowi, który z tej mojej suchej masy ulepi wam coś ciekawszego.
Postawmy sobie sprawę jasno, wydarzeniami teraźniejszymi są wydarzenia dziejące się w serialu od pilota aż po siódmy odcinek. Więc jak te wydarzenia wpłynęły na naszego kochanego Ena? Otóż pojawiła się w jego życiu na śnieżnym pustkowiu Uzi, która potrafiła do niego przemówić, podczas gdy temu zostały uszkodzone przez nią wcześniej sensory, odpowiadające za wykrywanie celu bądź przyjaciela. N zaczął się zmieniać, wyrwał się spod zero-jedynkowego panowania Solvera i wykształcił z powrotem własną wolę, która w przeszłości została mu odebrana. Zaczął także pojmować rzeczy, o których wcześniej nie mógł myśleć, czyli co stanie się z nimi, jeśli zabiją już wszystkich klaunów, yy, znaczy worker drony. Wszakże nie mając powrotu poprzez uszkodzoną kapsułę lądowniczą, zostali porzuceni na pastwę losu przez przegrzanie, a ich w zasadzie jedynym ratunkiem byłby kanibalizm. No to wcale nie jest tak, że zabijali worker drony, nie? Więc chodziło mi tutaj bardziej o walkę między sobą nawzajem z J i V. Możemy tylko spekulować, jak duże ziarnko niepewności zaczęło kiełkować w Enie, a on sam w późniejszym czasie stał się przeciwnikiem korporacji J C Jason. Więc osobowość Ena wróciła do niego, znowu został grupowym głuptaskiem, ale dociekliwość, porywczość oraz przede wszystkim nowa misja sprawiła, że ten nie jest tylko i wyłącznie starym sobą. Wraz z ciałem Disassembly Drona mógł zdziałać więcej, wszakże jest o wiele bardziej rozbudowany od ciał zwykłych worker dronów, a pozwoliło mu to wiele razy wykazać się w podążaniu za nową misją, która nadała mu Uzi. Natomiast największe poruszenie w Enie wywołało w szóstym odcinku zobaczenie, w jakim stanie znajduje się aktualnie Ziemia. Dowiedział się, co ją spotkało, a jego ludzka przyjaciółka Tessa z dawnych lat postawiła mu ultimatum w postaci wyboru ratowania wszechświata albo jednego maleńkiego drona Uzi. Tym samym chcąc, aby dołączył do jej celu, przez co sprawiła, że w Enie narastał mój ulubiony konflikt wyboru jednostki bądź państwa. W dodatku w odcinku siódmym N, przytulając syn, przypomniał sobie o tym, że nie mordował on tylko dronów, a w zasadzie był częścią większej gry, w której zasady wchodziło najpierw wyeliminowanie wszystkich żyjących ludzi. No i oczywiście dowiedział się również o egzorcyzmach prowadzonych na Solverze od mamy Uzi. E, myślę, że przez ten duży napływ informacji w tak krótkim czasie był tak samo zszokowany jak my, oglądając ten pojebany odcinek. W każdym bądź razie umocniło go to i upewniło w przekonaniu, że Solver nie jest wbrew pozorom rozwiązaniem problemu, bo wiecie, Solver. <laughs> Kurwa, musiałem. A go stwarza. A więc trzeba temu zaradzić. Na przestrzeni tego całego czasu N, mówiąc wprost, zmężniał, przestał być o dziwo tak zwanym klasowym głupkiem oraz znalazł priorytety w swoim życiu, a jednym z nich była Uzi. Uzi była dla Ena swoistym wprowadzeniem w reality check od pierwszego spotkania aż po ostatni odcinek. Oprócz wykiełkowania w nim wcześniej wspomnianej niepewności, była w stanie przekonać go do siebie i jej misji. Na początku, będąc wprawdzie nieznajomymi, był w stanie powiedzieć jej swój sekretny crush na V, chociaż znając Ena powiedziałby to komukolwiek. W odcinku trzecim zaś ich relacja zaczęła skręcać w dosyć pokraczną, słodką stronę. Wcześniej w zasadzie byli połączeni tylko wspólnym celem, ale to od tego odcinka ich więzi zaczęły splatać się w sposób romantyczny, tym samym dając Enowi więcej parcia na samą misję. Po raz pierwszy również doznał uczucia, które kazało mu bronić Uzi za wszelką cenę, mówić jej prawdę oraz troszczyć się o nią nawet w błahych sytuacjach. Możemy powiedzieć, że mógł tego doznać już wcześniej, Ale nie sądzę, aby crush był tym samym, co po części odczuwana z drugiej strony wzajemność w tym uczuciu. No po prostu czuł w powietrzu, że Uzi darzy go tym samym uczuciem. Nie zapomnijmy również, że to właśnie ona dała mu namiastkę ciepła, którego nie był w stanie odczuć, będąc w grupie z V i J. Jednak ich morderczość przewyższała nad jakąkolwiek formą empatii lub nawet small talkiem w stronę Ena. Więc nie tyle co miłość, chociaż to też, a sama forma doznania nowych uczuć, również dostania od kogoś atencji, której ten wcześniej nie mógł otrzymać, sprawiła, że N odżył i nabrał znowu swoich barw. A na przestrzeni pozostałych czterech odcinków jest nam ukazywane, jak rozwijająca się w nich miłość do siebie rośnie z każdym następnym. Czy to w momencie, gdy N martwi się o nią, gdy ta przechodzi istną rewolucję w swoim ciele w chatce na wycieczce klasowej, czy w jakiejkolwiek innej sytuacji. Uzi stała się dla niego także swoistą formą wyzwania. Musiał sprostać jej obronie, a także ją zrozumieć. W końcu jest kobietą, a analiza kobiet nawet dla mnie jest ciężka, okej? Nie dziwne więc było to, że miał bardzo duży problem do siebie za to, że zaufał Tessie nad Uzi w siódmym odcinku, tym samym sprawiając, że Uzi rozdzieliła z nim na chwilę swoją drogę. Jakby to ująć? Mmm, N kurwa debilu, biegnij za nią! Zaś w ostatecznej walce, gdy Solver przejął kontrolę nad Uzi, pojawił się również wcześniej wspomniany konflikt interesów. Nie chciał jej skrzywdzić, ale aby wszystkiemu zapobiec, musiał coś z tym zrobić. Ostatecznie solidny, potężny, nieumiarkowany i giga one punch wychowawczy cios matki przemówił Uzi do rozumu. Natomiast punktem kulminacyjnym ich relacji jest moment, w którym Uzi chce uratować sytuację i złapać kluczyki do kapsuły lądującej, którą przeleciała Tessa. Uzi wyrzuciła ze stromej ściany wyrwy w ziemi Ena na powierzchnię, a następnie rzuciła się po klucze, aby móc mu je przekazać. Pożegnała się z nim i zniknęła w odmętach tejże wyrwy. Enowi musiało być niezmiernie przykro. Ujrzał właśnie, jak jego jedyna bratnia dusza i miłość spada w otchłań, pozostawiając mu coś po sobie, aby ten mógł działać dalej. Nie wiemy, jak spory czas minął od momentu, w którym Uzi spadał do wyrwy, a dryfuje aktualnie w kosmosie, ale jestem pewien, że N nie zmarnował sytuacji, którą ona mu zostawiła. Wszakże to jest tak jak ostatnia wola umierającego, którą trzeba spełnić. Ale nie sądzę również, by N był dalej sobą. Podejrzewam, że odcisnęło to duże piętno na nim. Stracił niedawno V, którą lubił mimo jak się w stosunku do niego zachowywała, aby w niedługim odstępie czasu stracić Uzi. Niestety został sam z kluczami w rękach. Jest to jego przyszłość, ale chciał się nią dzielić z bliską mu osobą. Uzi była również pośrednikiem między disassembly dronami a worker dronami, więc nie sądzę, aby było łatwo nawiązać teraz również z nimi kontakt w tak prosty sposób. Zajmie to dłuższą chwilkę. Ale na pewno się uda, ponieważ N jednak ma swoją charyzmę. Możliwe również, że to będzie najgorszy arc dla Ena, czyli tak zwany emotionless main character arc z anime.